Another day with the sunny sky, trying to light my way, but I'd rather be in the dark. I feel all the romance in the stars, surrounded by a universe with the moon and Mars.
Hello, it's me. Jeśli jesteś ciekawy, co w dzisiejszym odcinku mojego gabinetu Wenus, to w dzisiejszym odcinku jest Adele. To znaczy nie Adele, a byk. A właściwie byk pod wpływem Wenus. Pod wpływem Wenus. A wiecie, że ta Wenus, wiecie, jeśli oglądaliście wcześniejsze odcinki, ale jakbyście na przykład nie oglądali, to ja wam przypomnę, że Wenus odpowiada za sztukę. Wenus odpowiada za ekspresję, zmysły, za taniec, za malarstwo, za finezję, poezję, za powodzenie w finansach oraz za miłość. Byk, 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 byk. Słuchajcie, i w tym byku Wenus przede wszystkim odpowiada za interesy. Odpowiada za powodzenie w interesach. Więc drogi byku, jeśli wpłynęła na ciebie Wenus, to masz albo będziesz mieć bardzo dużo pieniędzy. Będziesz sypać pieniędzmi, kupować ubrania, kupować samochody, kupować wszystko. Jeśli jesteś bykiem, to jesteś zdecydowany i uparty, więc tym bardziej będziesz odnosić sukces. Ale byk to również miłość. A byk w miłości jest zdolny, jest skłonny do długotrwałych relacji. Jest stały i oddany w uczuciach. Kobieta spod znaku byka to zmysłowa estetka. Czego chcieć więcej? Zmysłowa estetka. Położenie Wenus w byku jest bardzo korzystne i bardzo mocne. Dzięki niej Możesz opływać w zbytki, możesz upajać się sukcesem, a jeśli jeszcze tak nie jest, to powiedz sobie to głośno. Powiedz, jestem z Wenus, jestem bykiem, jestem zmysłowa, jestem bardzo konkretna i sukces jest mi pisany. Jeśli chcesz wiedzieć, kto jeszcze jest spod byka, oprócz Adele, mam tu napisane. Jest to Penelope Cruz, piękna jak ta róża. Jest to Megan Fox, Lily Allen i Cher. Do you believe in love after love? I can feel something inside my, inside my coś tam inside. Um, dziękuję Was. Zapraszam do kolejnego odcinka. A w kolejnym odcinku nie wiem, kto będzie w kolejnym odcinku. Może zrobimy takie wyliczanie na przykład. Ene duelike fake, torba borba ósme smake, Deus, Deus, Kosmateus i Morele Bax. No to niech będzie Skorpion.
I feel it. Will you stay with me under the moonlight? We'll be magical as we dream.